Hej, tu Bartek z Prywatnego Technikum Zawodowego. Mój ostatni film z włoską carbonarą się podobał, więc kontynuujemy tę serię. Dziś pokażę Ci, jak w pięć minut zrobić prostego, pysznego wrapa z kurczakiem. Gotowi? No to lecimy. Potrzebujesz jedną tortillę pszenną, grillowanego kurczaka, miks sałat lub sałatę, sos czosnkowy lub jogurtowy i paprykę. Kurczaka pokrój w paski i przypraw go czosnkiem, papryką, ostrą lub słodką solą i świeżo mielonym pieprzem. I wymieszaj. Dajemy troszeczkę oliwy i kładziemy na patelnię. Kroimy paprykę i przysypujemy do miski. Kurczaka smażymy na patelni na złoty kolor, ale też nie za długo, żeby nie był zbyt suchy. Ściągamy kurczaka z palnika, rozkładamy tortillę, najpierw sos, teraz papryka, sałata i kurczak. Zwijamy. Wrap gotowy, idealny na drugie śniadanie do szkoły. Smacznego!